Siema, z tej strony kacpermal2005, ze mną dzisiaj jest mój kuzyn. Pokaż się tu. Dobra, idź. <laughs> I na początku chcę wam pokazać moje patyczaki, bo obiecałem, oj sorry, tu jest właśnie teraz siatka od patyczaków. Chciałem wam właśnie już pokazać je, obiecałem, że pokażę, to pokażę moje patyczaki, żebyście też widzieli sobie. No, mam na razie tylko patyczaki, ale myślę o kocie jakimś fajnym, malutkim, będzie Brytyjczyk, mam nadzieję. Może wy też, pokażę wam kiedyś go, kiedy będzie malutki bardzo. Nie przeszkadzaj spadem. Tak, ze mną w ogóle jest mój kuzyn, jak wam mówiłem na początek. To na początku wam pokażę moje patyczaki. To tutaj są właśnie, no żebyście mi też widzieli, tak. Patyczaki. Dobra, gdzie wy jesteście? One teraz są na dole, więc trochę mi to zajmie wyciągnięcie. Może największego wam wyciągnę. Chodź, nic ci nie zrobię. To jest patyczak. To jest mały patyczak.
Jaki mały?
No mały, no mały.
Powiedziałeś, że duży.
No a największy na razie to jest ze wszystkich. Tak się on prezentuje w ogóle jest... No, nie powiecie, że to nie jest kijek. Kijek jak byk. Naprawdę one to nie są aż takie zwierzaki, które... Nie rób tak. To nie są takie zwierzaki, które długo potrzebują jakby... No nie trzeba się dużo nimi opiekować, to tylko opryskacie... Gdzie ty spieprzasz? Spryskiwacie mu ścian, akwaria, jego terrarium. Chodzi mi po całej ręce. Sprzątacie jego terrarium od czasu. Naprawdę, to tak mało trzeba sprzątać ich terrarium. Ja ich mam teraz 3, bo jeden coś się nie wpasował do ich grupki i zniknął i w ogóle takie inne rzeczy się z nim stały. Inne to tam, wiecie, swoje. O, i tak się on w ogóle prezentuje, taki jest. O, mam nadzieję, że kamera go jest tutaj. Dobra, chodź patyczak. Chodź mały. Już, już, już. Dobra, chodź tu. Chodź tu. Dobra, już go wpuszczam do swojego terrarium. A, mam ich tu 3 wszystkich. Jak wam już mówiłem. Tu jest gaza na nich. No, oj, sorry za tą gazę. U was na ekranie.
No i tu takie w ogóle światełka, nie światełka, żebyście mi bardziej widzieli lepiej. No, tak się prezentuje w terrarium. Czekajcie. Ja wam oddalę, żebyście same widzieli, tak się prezentuje w terrarium. O, tu jest mój kuzyn. <laughs> Nie, możesz być, jak chcesz. Tu właśnie mają pełno patyków. Jak będą duże, to ich będzie mniej widać. <clears throat> Tu zaraz będziemy z kuzynem nagrywali, nie? Będziemy nagrywali chyba Minecrafta, co nie? No, będziemy nagrywali, potem spróbujemy FIFA nagrać, 15, więc do zobaczenia, więc dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie i nara, cześć!